Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kolejny raz w okresie Narodzenia Pańskiego czytamy ten fragment Ewangelii, początek Janowej Dobrej Nowiny, czyli tak zwany prolog. I przez te dni skupialiśmy się na tym fragmencie, który mówił o tym, że ci, którzy przyjęli to Słowo, otrzymują moc. Mówiliśmy o tym, że Słowo przychodzi do swojej własności, czyli do mnie, do mojego serca, bo ja jestem Jego własnością. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj jakby nie uciekali od tego zdania i jeszcze jeden aspekt zobaczyli, mianowicie, że ci, którzy przyjmują Słowo, czyli przyjmują Jezusa rodzącego się, przyjmują Komunię Świętą, przyjmują Syna Bożego do swojego serca świadomie, otrzymują moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I o tej mocy Bożego Dziecięctwa chciałbym dzisiaj dwa zdania powiedzieć. Mianowicie, żeby zobaczyć, jaki jest skutek Bożego Narodzenia. Żeby nie było tak, że jak niektórzy mówią właśnie tak, święta, święta i po świętach, bo to jest fałszywe, to jest nieprawdziwe, to jest pogańskie. Dlaczego? Dlatego, że początek to pierwsze zdanie, początek tego prologu jest właśnie takie, że Czas, w którym jest to zdanie napisane, jest czasem przeszłym niedokonanym, czyli trzeba by to przetłumaczyć: na początku było i nie przestało być słowo, czyli to słowo przyszło i nie przestało przychodzić do ciebie, czyli święta się nie skończyły. Oczywiście obrzęd się skończył, oczywiście czas się skończył, ale nie skończyło się to, co Bóg zrobił przez to, że przyszedł na ziemię. I dlatego ci, którzy przyjmują to słowo, czyli przyjmują to, co Jezus zrobił i to, kim On jest, otrzymują moc. Czyli to nie jest tak, że coś się skończyło, że moc się skończyła. Może święta w tym znaczeniu, że choinkę rozbierzemy, że ją 2 lutego usuniemy z domu i tak dalej, to może czas tego się skończy, tego świętowania i obrzędy i z tym związane zwyczaje, ale nie skończyło się to, co Bóg zrobił. Mianowicie daje moc Tobie i mnie, żebyśmy właśnie tym żyli, co On zrobił. Czyli żyli tym Słowem. Słowem Jezus. Słowem, które zaistniało i nie przestało istnieć, zadziałało i nie przestało działać. Wypowiedziane zostało i nie przestało brzmieć w naszych uszach, w naszych sercach, w naszym wnętrzu. I to jest właśnie ta moc. To znaczy, to jest ta chęć do życia. Warto żyć. Jezus przyszedł na ziemię i pokazał, można żyć na tej ziemi. Jezus przyszedł w ciele, to znaczy można przyjąć to swoje ciało i je akceptować i coraz bardziej się rozwijać. Jezus przyszedł w te warunki, w które nie były najlepsze. Można w tych nie najlepszych warunkach normalnie funkcjonować. I tutaj święty Paweł przychodzi nam z pomocą właśnie w tym hymnie, który słyszeliśmy w drugim czytaniu, że Bóg to zaplanował, abyśmy my otrzymali całe duchowe bogactwo. On napisze w tym fragmencie listu do Efezjan: On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym. I to jest właśnie to błogosławieństwo, które otrzymujemy w Jezusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata. Czyli to słowo, pierwsze słowo, które Bóg wypowiada o nas, jest słowem miłości. To jest miłość. Miłość, która wypowiada słowo. Bóg z miłości stworzył świat, Bóg z miłości posłał swojego Syna. Pierwszym słowem na świecie jest miłość. I ta miłość powoduje, że ja mam siłę. I rozumiemy to, że miłość rodziców do dzieci daje im siłę. Miłość męża do żony daje mu siłę. Miłość dziadków do wnuków daje im siłę. I w różnych warunkach jesteśmy, ale ta miłość jest pierwszą siłą, która powoduje, że coś robimy. I dlatego to bogactwo duchowe, to wypełnienie naszego serca właśnie obecnością Boga, wcieleniem, pojawieniem się, to jest to coś, co jest motorem napędowym. Czyli ta miłość jest tym czymś, co Bóg wypowiedział do ciebie i do mnie, bo to są święta miłości, w których my otrzymujemy to błogosławieństwo, my otrzymujemy to wypełnienie duchowe, my otrzymujemy tę moc, aby w ogóle funkcjonować jako właśnie dzieci Boga. Bo to jest nowy sposób funkcjonowania, że ta miłość nami kieruje, że ta miłość daje nam to wszystko, co my robimy, kim jesteśmy, do czego dążymy, czego się spodziewamy. To wszystko jest właśnie w tym pierwszym słowie, bo ono jest pierwsze, wypowiedzianym do nas przez Boga. I to powoduje, że my zmieniamy właśnie swój sposób myślenia. My zmieniamy to podejście do siebie, do świata i to jest ta siła bycia dzieckiem Bożym. Że warunki mogą być nie najlepsze, że sytuacja może być nie taka, jaką byśmy może dzisiaj sobie wymarzyli, ale odkrywamy, że On z miłości przeznaczył nas dla siebie. Jako przybranych synów. Tu jest słowo synów ze względu na to, że syn miał większe prawa niż córka. Dlatego to jest podkreślenie, nie chodzi o to, że kobiety czy dziewczyny są gorsze, że córki są gorsze, ale syn miał więcej praw w tej mentalności, więc w tym tekście jest, że On nas uczynił właśnie tymi, którzy mają największe prawa. Według postanowienia swojej woli ku chwale majestatu swojej łaski, którą nam obdarzył w umiłowanym. Że w Jezusie, który przychodzi, to się właśnie dzieje. Że Jezus pierwszy syn, pierworodny syn, pokazał, że właśnie tak można żyć, pokazał, że tak można funkcjonować. I to jest pierwsze, co odkrywamy, mianowicie, że to słowo, które Bóg mówi, to wcielenie, którego Bóg dokonuje, ten cud, który się staje na naszych oczach, jest właśnie miłością Boga. I dlatego to zmienia moje serce. To powoduje, że ja jako dziecko zaczynam odkrywać, kim jestem naprawdę, czyli mój sposób myślenia. I to pierwsze słowo miłości wywołuje zmianę w moim sposobie podejścia. Ja rozumiem, że Bóg stoi po mojej stronie, nie jest przeciwko mnie, bo niektórzy tak myślą, że Bóg będzie mnie karał, Bóg będzie robił różne rzeczy przeciwko. Bóg nie działa przeciwko tobie. Bóg działa właśnie po twojej stronie. On staje Ta uroczystość, wcielenie Chrystusa, urodziny na ziemi, dziecięctwo Jezusa powoduje, że ja odkrywam swoje dziecięctwo, swoje te narodziny w Bogu, czyli że Bóg stoi po mojej stronie. Nie jest moim wrogiem, nie jest moim przeciwnikiem, że Bóg jest tym, który właśnie daje mi to wszystko, co jest mi potrzebne. Dlaczego? Dlatego, że ja myśląc o tym, odkrywając to, odkrywam, że jestem podobny do Boga, czyli pierwszy zamysł. Patrzę na Jezusa, jestem podobny do Niego, bo Jezus stał się podobny do mnie. Czyli odkrywając ten zamysł, ja widzę, że ja jestem stworzony na podobieństwo. To, co może być tylko teorią, tak, że jesteśmy podobni do Boga, nagle tu odkrywamy, że to jest ta siła właśnie, którą Bóg wkłada w moje serce. Dlaczego podobny jestem do Boga? Bo jestem stworzony po to, żeby kochać i być kochanym. To jest to największe podobieństwo. I tu odkrywamy właśnie ten motor napędowy naszego myślenia o sobie, że ja przestaję o sobie źle myśleć. Przestaję myśleć o sobie z takim potępieniem, czy z niechęcią, czy ze zniechęceniem. Ja odkrywam te pokłady energii, te pokłady siły, mocy Bożej we mnie, bo Bóg je złożył właśnie w ten sposób. Bo Bóg pokazał, ty jesteś dla mnie cenny, ty jesteś wartościowa. Ja chcę, żebyś był. Moim zamiarem jest to, żebyś istniał na świecie, bo jesteś moim dzieckiem. To zmienia sposób myślenia, to zmienia sposób funkcjonowania. To znaczy, że ja nie jestem przypadkiem, to znaczy, że moje życie ma cel jakiś, który Bóg chce, żebym osiągnął, bo jestem tym zamierzonym dzieckiem, chcianym dzieckiem w Jego planie, w Jego perspektywie. I wtedy, kiedy tak się dzieje, to nawet to, co w przeszłości mogło być nie najlepsze, nagle zmienia perspektywy. Dlaczego? Dlatego, że z miłości Bóg przebacza nam rzeczy, które mogły być słabością, upadkiem, grzechem, niedoskonałością. I to dziecko, które upadło, pokaleczyło się, jest opatrywane. Tak? Czyli Boże przebaczenie to jeden z wymiarów tej miłości, którą odkrywamy właśnie we wcieleniu. Dlaczego? Dlatego, że Jezus przyszedł zbawić to, co zostało zgubione. Znaleźć to, co utraciło ten kontakt z Bogiem. Po to Jezus przyszedł. Po to, żeby właśnie dać nadzieję tym, którzy nadziei nie mają. Dać przebaczenie tym, którzy popełnili grzech. Dać nową szansę tym, którzy odeszli, odpadli, zgubili się. To jest cel przyjścia. Ta właśnie miłość. Czyli to nie jest tak, że ja coś zgubiłem i już to się nie wróci.
To jest inny sposób myślenia już potem nie tylko o sobie, ale o całej swojej przyszłości, przeszłości, o całej historii. To jest myślenie w perspektywie miłości. A to powoduje, że ja zaczynam wierzyć. Zaczynam wierzyć temu słowu, które zostało powiedziane na początku. Czyli z tej miłości wynika wiara. Ja wierzę Bogu, wierzę Jego Słowu. Zaczynam je czytać, zaczynam bardziej Go słuchać, zaczynam wierzyć, że Bóg nie zrobi mi krzywdy. Zaczynam wierzyć w to, co zostało w Ewangelii powiedziane. I z tego pierwszego słowa rodzi się moja odpowiedź, czyli wiara. Czyli ja zaczynam w wierze postępować. I to jest, chciałoby się powiedzieć, ten drugi motor napędowy, że ja mam wiarę, że warto wierzyć, że opłaca się wierzyć, że wiara to jest coś normalnego, to jest mój stan, stan mojego serca. Ja wierzę Bogu, a to powoduje, że coraz bardziej wierzę też innym. Wierzę ludziom, wierzę tym, którzy są obok mnie. To jest siła dziecka Bożego. Bo to naturalne, że dziecko w domu wierzy rodzicom, wierzy swojemu rodzeństwu, rozwija się w tym dziecku coś tak naturalnego, oczywistego, że postępuje według tej wiary, według tego, że uwierzył temu słowu miłości. I trzeci aspekt, który też święty Paweł pokaże w tym hymnie, w liście do Efezjan, mianowicie, że modli się o to, aby Bóg dał nam światłe oczy serca, abyśmy widzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Czyli to ten trzeci aspekt, mianowicie dzieci Boże mają w swoim sercu nadzieję. Dlaczego? Dlatego, że tą ostateczną nadzieją naszego powołania jest bycie z Bogiem na wieki, na zawsze. Ale ta nadzieja rodzi się z tego właśnie doświadczenia, że miłość Boga przynagla moje serce, ja wierzę Bogu i dlatego patrzę z nadzieją w przyszłość. Tę najbliższą, na jutro, na miesiąc do przodu, ale też na 100 lat do przodu, ponieważ to jest wszystko w nadziei. Ponieważ ja tą nadzieją żyję, że Bóg nie pozwoli mi zginąć, że Bóg poukłada moje sprawy, moje drogi, moje cele, które mam przed sobą i doprowadzi mnie do tego ostatecznego celu, czyli do Niego, do nieba. To jest moja nadzieja, ja tą nadzieją żyję. To jest nadzieja dziecka, które wie, że idzie do domu swojego Ojca, że ta miłość, która rozpoczęła jego życie, również doprowadza go do celu.
I to jest siła, to jest moc. To jest moc, która wynika z wcielenia. Pierwsze słowo, słowo miłości, które rodzi wiarę i pozwala z nadzieją patrzeć w przyszłość. To jest twoja siła. To jest siła świąt Narodzenia Chrystusa. To jest siła tego, co Bóg uczynił, kiedy posłał swojego Syna na ziemię. I dlatego, kiedy mówimy o tym, że Słowo stało się ciałem, to mówimy również, że Słowo przyjęte, Słowo miłości daje nam moc, abyśmy się stawali coraz bardziej dziećmi Bożymi. Abyśmy rzeczywiście byli tymi, których Bóg chce mieć. I to nie tylko na tej zasadzie, że ty musisz być taki, ale ty masz to wszystko, co jest potrzebne, żeby takim być. Dlaczego? Dlatego, że Bóg daje ci miłość. Dlatego, że Bóg budzi w twoim sercu wiarę i Bóg jest właśnie tą nadzieją na przyszłość. Prośmy, by coraz bardziej w nas rosło to przekonanie, że nasza postawa, czyli nasze przyjęcie Słowa, przyjęcie Jezusa, przyjęcie tego, co się wydarzyło poprzez przyjście Jezusa na ziemię, tak owocowało w moim i twoim sercu. Żeby to było coś, co rzeczywiście staje się normalnym funkcjonowaniem na co dzień. Nie tylko takim pobożnym zaśpiewaniem kołysanki, Jezus malusieńki leży wśród stajenki, tylko żebyśmy zobaczyli, co tak naprawdę się stało, do czego nas Bóg zaprasza i w co nas wyposaża. Bo to jest sens świętowania Narodzenia Pańskiego, to jest istota. Dlatego ten tekst, ten fragment, prolog Ewangelii Jana tak często jest w czasie Narodzenia Pańskiego czytany. Żebyśmy rozumieli coraz głębiej istotę sprawy, to znaczy tego, co Bóg zrobił i co jest do twojej dyspozycji. Co Bóg tobie dał. Co możesz wykorzystać. Chodzi o to, żeby nie przejść obojętnie obok tego, ale to rzeczywiście w swoim życiu poprzez przyjęcie słowa coraz bardziej realizować. Otwierając swoje serce, przyjmując to słowo, poproś, żeby tak było. Tak, kiedy będziesz przyjmować dzisiaj Komunię Świętą, niech to słowo tak w tobie pracuje, żeby każdy następny dzień coraz bardziej był przesiąknięty tym wielkim darem, tą wielką mocą miłości, wiary i nadziei. Amen.